Witam Państwa serdecznie. Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych w dzisiejszym nagraniu. Instrumenty, które widzimy na ekranie, a także czy analiza techniczna działa oraz o sztucznej inteligencji słów kilka. Z równowagi korekt startuje SP500. To zauważyliśmy w naszym nagraniu w połowie marca. Najbliższy opór to 4200 i jeśli to jest pędząca, to targetem jest 4600. Po raz pierwszy od 10 miesięcy jesteśmy powyżej czerwonej wstęgi, jest dwa ale. Po pierwsze oscylator POL zaraz na poziomie 100, więc rynek gotowy do zwrotu. Po drugie, pasek trendu jest czerwony od roku. Dopiero zamknięcie tygodnia powyżej 4208,50 zmieni jego kolor na zielony. Na wykresie dziennym RGR i przydałby się retest. Piękne wsparcie na WIG20 w dolarze i jeśli to prawda, to ze stop loss na 384 jedziemy 50% w górę. Hossa w Polsce trwa w najlepsze i coraz więcej jest spółek, które celuje w razy 10 od dołka. Ponieważ dołek na WTN był 5, to celujemy w 50. Z tego powodu zaczęło się wielkie polowanie na spółki z potencjałem, bo takie WTN już nie pójdzie znowu razy 10. Zaczęło się polowanie na spółki z dołu z potencjałem. Nie każda odpali, ale jak się trafi, to żebraczy myśliwy staje się wielkim łowcą. Swoje rekordy zaatakował CIG. Poniżej 3,45 nie ma prawa wracać. CIG spełnił minimalny target hossy, czyli razy 10 odklepane. LBW mierzy się z poprzednim szczytem. Wsparcie na 3,29. Ze stop loss na 25,59 i targetem na 38,11 daje sygnał kupna Allegro. Tydzień temu po 15,99 namierzyliśmy do kupna euro. Target i stop loss podany. I teraz ile w tym jest przypadku? Bo przecież wiele razy w lupie mieliśmy spółki, które nie dały zysku. O co tutaj chodzi? Czy analiza techniczna działa, czy nie działa? Czy rynek jest przypadkowy? Nie jest. Przypadkowe jest natomiast, jak daleko rynek po wybiciu pójdzie i teraz jak uzyskać przewagę na tej formacji. Nie wiemy, ile się wybije z formacji. Pójdzie trochę i zapali nam stop loss? Pójdzie trochę więcej i wybije nam stop loss na break-even? Będzie rosło przez cały rok? My tego nie wiemy. W przypadku pierwszym zapaliło nam stop loss. W przypadku drugim wyleciliśmy na zero, czyli na break-even.
W przypadku trzecim mamy zysk. W sumie jesteśmy na zysku. Proszę zobaczyć, ta strategia jest stratna z definicji i jest przypadkowa. W tym sensie analiza techniczna nie działa, bo jest z punktu widzenia skuteczności podejściem stratnym. Ta strategia jest stratna bez break-even. Dopiero po wprowadzeniu zarządzania transakcją mamy zysk. Z punktu widzenia analizy technicznej fakt, że ten RGR na Eurocash zapłacił lub zapłaci, to przypadek. Kilka słów o sztucznej inteligencji. Drodzy Państwo, trzeba odróżnić świadomość od samoświadomości. Świadomość jako reakcja na bodźce. Z kolei zrozumienie algorytmu, który jest tam wbudowany, to już coś innego. Co innego znaczy myślenie, a co innego rozumieć nasze myślenie. Zrozumienie naszego myślenia to jest poziom meta. Możemy w nieskończoność powiększać moc komputerów, ale w którym momencie pojawia się świadome ja jestem? Sztuczna inteligencja jest karmiona wszystkim, co się rusza. Czy wyprzedzi człowieka? Faktem jest, że uczy się świetnie i bardzo szybko. Niestety nie dokona przełomu, nie wymyśli skoku, który jest inny. Na jakiej niby podstawie ma to zrobić? Mamy średniowiecze i sztuczną inteligencję. Ona jest karmiona muzyką z tamtych czasów i nagle wychodzi z tego fuga d-moll Bacha. W jaki sposób ma stwierdzić, że to jest piękne i cenne, skoro do tej pory nie było takiego zestawu harmonicznego? Co niby miałaby powiedzieć na ten temat? Canaletto, Da Vinci, obrazy i sztuczna inteligencja zacznie malować tysiące obrazów w ciągu jednej sekundy. Tak, potrafi. I nagle mamy śniadanie na trawie Maneta. To jak sztuczna inteligencja określi, że taki impresjonizm jest ładny? Przecież jest niepodobny do niczego, co było poprzednio. Zauważenie potencjału czegoś, co niczego nie przypomina, jest naszą ludzką własnością. Podsumowując, kreatywność jest naszą przewagą nad AI jeszcze przez bardzo długi czas. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.